Park Śląski od wielu lat stawia na bieganie, na aktywną, na aktywną formę spędzenia wolnego czasu, nie tylko biegi, ale zajęcia dla seniorów, spotkania z, z naturą, treningi Nordic Walking, postawienie na aktywne spędzenie czasu to jest to, jest to, co w Parku Śląskim jest bardzo ważne.
Trzy, dwa, jeden i życzymy powodzenia! W tym momencie nastąpiło rozpoczęcie Parkowej Korony Biegów dwa tysiące szesnastego roku.
Jestem zadowolony po pierwsze z pierwszego miejsca, po drugie z wyniku, bo poprawiony rekord życia o czterdzieści pięć sekund. No i z taktyki biegu, bo jednak troszeczkę przytrzymałem mojego rywala, no i pod koniec udało mi się oderwać. Trasa bardzo fajna, momentami wiało, ale to nie aż tak nie bardzo mi przeszkadzało. Kibice rewelacyjni, trasa płaska, no kilometry dobrze odmierzone, no nie, naprawdę wszystko na plus.
Dzisiaj otwieramy sezon, no, największy jak do tej pory bieg, bieg wiosenny. Prze, prze, złamaliśmy tysiąc pięćset uczestników. Pogoda dzisiaj super dla biegaczy, może dla spacerowiczów niespecjalnie, ale, ale nie ma deszczu. Jak na tą porę roku jest, jest znakomicie. Mam nadzieję, że wszyscy spotkają się w tak świetnej formie i w jeszcze większej grupie spotkamy się dwudziestego czwartego września na zakończeniu Parkowej Korony Biegów.
Trasa bardzo dobra. Myślę, że przepraszam, przygotowanie danego dnia, forma decyduje o tym, kto jest na pierwszym miejscu, kto na drugim. To się liczy. Pogoda idealna, nic tylko biegać, nie ma usprawiedliwień, bo każdy miał te same możliwości, termin był jeden z zawodów, więc po prostu wygrał najlepszy, prawda?
Jestem zadowolony, życiówka zrobiona, pogoda chyba, ide-, chyba idealna do biegania, nie za zimno, nie za ciepło.
Jestem po chorobie, tydzień chorowałem w tamtym tygodniu, także no mam prawo być niezadowolony, ale Myślałem, że będzie dużo lepiej, bo jestem przygotowany na lepsze bieganie, no ale no, choroba zrobiła swoje.
Pogoda dla biegaczy idealna do robienia dobrych wyników, tak myślę.
Koleżanka zwyciężyła dzisiaj, więc, więc troszeczkę jakiś mały niedosyt jest, ale ogólnie jestem zadowolona, trasa fajna, pogoda też dopisała.
Z wyniku jestem dość zadowolony, czterdzieści minut miało być złamane, jest, tak więc same plusy i dobry prognostyk na dalszą część sezonu.
Trasa, trasa nie, nie taka ciężka, mi się biegło ciężko, ale ogólnie jestem zadowolona.
Przyjemnie się biegało. Właśnie pierwszy raz biegałam tutaj i, i powiem bardzo fajnie, organizacja też super, co kilometr jest oznakowana trasa, napoje są na trasie, no i wspaniała atmosfera jest.
Fajna trasa, rok temu tu wygrałem, także mi się tu podoba, dlatego przyjechałem jeszcze raz.
Było trochę z górki, pod górkę, ale generalnie summa summarum na zero wyszło.
Zazdroszczę, jestem z Sosnowca, też, też, też mam gdzie biegać, bo do Pogorii mam blisko, ale tutaj ten teren to no naprawdę zazdroszczę, że mają takie aż fajne tereny.
Polecam, pochwalam, naprawdę to jest bardzo przyjemnie i miła atmosfera.
No to jest, to jest z, naprawdę świetna rzecz i dla mieszkańców, e, którzy są tutaj, przy, mieszkają niedaleko parku, bo mogą po prostu na nogach przyjść, ale i samochodami można przyjechać, więc tak, taki teren, taka, te, te, taki areał, taka ilość alejek, no to jest też wielkie wyzwanie dla administratora Parku Śląskiego, bo musimy zadbać o bezpieczeństwo. Jak widzimy to, co, to o czym mówię, to nocne bieganie, to też musimy myśleć i myślimy o tym, żeby coraz więcej alejek było oświetlonych, żeby, żeby po prostu ludzie tutaj się czuli dobrze, bezpiecznie i, i, i fajnie spędzali czas.